Cześć, nazywam się Agnieszka Kantorowska. Chciałam Ci zadać pytanie, jak działasz pod presją czasu? Masz coś do wykonania, masz na to ograniczoną ilość czasu i teraz czy paraliżuje Cię strach, stres, nie jesteś w stanie nic wykonać, czy, czy działasz i to powoduje, że, że jesteś zmotywowany do działania, że osiągasz to, co masz wyznaczone? Różnie ludzie reagują. To wszystko zależy też od tego, w jaki sposób jest ten czas organizowany. I tu właśnie jest kolejne moje pytanie, czy Ty właśnie tak sobie organizujesz ten czas, żeby uniknąć takich sytuacji? Bo ktoś może powiedzieć, że ja świetnie działam pod presją czasu, świetnie umiem to wykonywać i dobrze się w tym odnajduję, ale czy na pewno? I jak długo można tak funkcjonować pod presją czasu, że ktoś wyznacza ci jakiś termin i ty długo, długo nic nie, nie robisz, zbliża się termin wywiązania się ze zobowiązania i ty wtedy dopiero zabierasz się do, do pracy, no i ten stres, emocje cię napędzają do, do działania. Tylko właśnie po co tak działać? Czy nie lepiej funkcjonować w takim systemie, że otrzymujesz jakieś zadanie do wykonania i sensownie sobie to rozplanowywujesz? Po co stawiać się pod taką presją? Przecież dużo różnych rzeczy też może się wydarzyć po drodze. I teraz też jest pytanie takie, czy to, co robisz, to rzeczywiście jest twoje, czy to jest to, co ty chcesz robić, czy z jakiegoś powodu właśnie odkładasz sobie te zadania do, do wykonania na, na później, zostawiasz je na ostatnią chwilę i wtedy coś wykonujesz, coś, coś robisz, bo, bo już musisz i nie masz wyjścia. I wtedy ten stres, emocje rzeczywiście cię mobilizują, tylko to też działa na krótką metę, bo, bo jak długo można funkcjonować pod taką presją czasu? Oczywiście, nawet jeżeli coś jest twoją pasją, coś, coś lubisz robić, mogą zdarzyć się takie sytuacje. Może się coś takiego wydarzyć, że, że dostajesz coś w ostatniej chwili, że musisz to wykonać i to jakby nie stanowi problemu, no bo tak się dzieje czasami. Pytanie jest takie, czy nie jest tak zbyt często? Czy nie sam ty powodujesz u siebie takie sytuacje? Czy to nie jest tak, że nie jesteś do końca przekonany do tego, co robisz, nie wiesz, że nie jest to twoja pasja, masz takie odczucia i wtedy wszystko odkładasz, odkładasz, odkładasz i to się tak gromadzi. Tylko to też może spowodować taką sytuację, że w końcu z czegoś się nie wywiążesz i wtedy pojawią się inne trudności, inne problemy. I czy o to tak naprawdę w tym chodzi? Czy nie lepiej przeanalizować na tym etapie, czy to, co ty robisz, jest tym, co chcesz wykonywać w swoim życiu, jest to twoja pasja, chcesz tego żyć, czy nie? Bo to też będzie z dużą szkodą dla twojego zdrowia, dla twojego ciała.
Jak długo można funkcjonować na takim poziomie, kiedy jesteś zestresowany, kiedy masz presję czasu, presję innych ludzi, którzy mają od ciebie jakieś oczekiwania? Myślę, że, że niezbyt długo. Nawet jeżeli teraz twierdzisz, że tobie się świetnie w tym funkcjonuje, to myślę, że za jakiś czas pojawią się wątpliwości w tym zakresie. Ale wtedy nie chcę mówić, że będzie za późno, bo tak naprawdę na zmianę swoich celów, na to, co się chce robić w życiu, nigdy nie jest za późno. Ale czy nie szkoda ci takiego tego czasu, który już mógłbyś poświęcić na coś innego? Zastanów się nad tym. Czy nie jest tak, że gdzieś tam w głowie kołaczą ci się myśli, że, że chciałbyś robić coś zupełnie innego albo w inny sposób? Zastanów się nad tym i kolejne pytanie zadaj sobie, co już teraz możesz zrobić, żeby to zmienić, żeby nie działać tak pod presją czasu, żeby nie czuć tego ściśniętego gardła ze, ze stresu, że coś musisz wykonać, coś musisz zrobić. Przeanalizuj to, zastanów się, a być może szybciej niż myślisz <laughs> przyjdzie ci odpowiedź na to. I nie będzie już konieczności działania pod presją czasu, nie będzie tej prokrastynacji, czyli odkładania czegoś na później ciągle i ciągle. Więc przeanalizuj sobie to na spokojnie, zastanów się i mam nadzieję, że dojdziesz do wniosków, które będą dla Ciebie satysfakcjonujące. Trzymam za Ciebie kciuki. Cześć!